Robimy sobie nowy projekt, drag and drop. Będziemy używać w projekcie graficznego programowania. Nazywamy jakoś nasz projekt i odpalamy. Będziemy robić Flappy Bird yy, i żeby to zrobić, zaczniemy od kilku sprite'ów, które zrobimy takie bardzo mocno uproszczone, dlatego że później można to dopracować. Na razie chodzi tylko o to, żeby to, żeby wszystkie mechaniki działały w naszej grze. Bierzemy sobie jakiś kolorek, ja wezmę czerwony, wyleję sobie po prostu czerwony, żeby zrobić tego ptaka. Trochę powymazuję tutaj, żeby on był bardziej okrągły. Wygląda totalnie jak ptak. Teraz namalujemy mu oko, tak zwany dziób. To jest jakby dziób. E, można też skrzydło dać, e, będzie takie mniej czerwone, albo bardziej. To jest skrzydło. No i mamy naszego ptaka. Teraz zrobimy sobie drugiego sprite'a, tego jeszcze zmienimy szybko nazwę. Nazwa to niech będzie S ptak. Świetnie. Kolejny sprite, tworzymy nowy, można skrótem klawiszowym Alt plus S. Nazwiemy go S ściana. No i tutaj zadanie będzie prostsze, bo po prostu sobie wylejemy myk, wylane. Może być tak, może tak wyglądać, może być trochę jaśniejsze. I może dodamy sobie takie dwa paski ciemniejszego troszeczkę koloru. Mo- można chyba po prostu wziąć e, linię. Powinno być łatwiej. Cyk. Teraz jest dobrze, bierzemy poprzedni kolor, poprawiamy te dwa kawałki, co tutaj wyjechałem za linię. Cyk. Może to będzie wyglądać lepiej trochę, jak będzie w ten sposób. Miejmy nadzieję, że to się ładnie połączy i będzie ładnie wyglądać, kiedy, kiedy będą na sobie po kolei te bloczki. Dobra, lecimy dalej. Mamy dwa sprite. Teraz możemy stworzyć im obiekty. Pierwszy obiekt o ptak, drugi obiekt o ściana. Przypominam, że sprite'y to tylko są grafiki. One nic nie mają żadnych cech ważnych, są tylko grafikami i niczym więcej, ewentualnie gifami, tak, jeżeli mamy kilka grafik po kolei, one się zmieniają. Natomiast dopiero kiedy stworzymy obiekt i temu obiektowi damy grafikę, to dopiero taki obiekt możemy umieścić w pokoju i dopiero wtedy on jest faktycznym elementem gry. On nie jest żadnym czystą grafiką, tylko już ma jakieś, jakieś cechy nadane. Ma cechę na przykład położenie na osi X, położenie na osi Y, ma kilka innych ważnych cech, na przykład e, prędkość, na razie zerową, ale później będziemy mogli nadać mu jakąś inną. Generalnie ma sporo wbudowanych już cech. Teraz ściana, można ją tutaj dodać. I kiedy odpalimy grę, będziemy widzieć te obiekty, ale na razie nie będziemy mogli się nimi ruszać, ponieważ nie mają żadnego kodu. Chcielibyśmy, jeżeli graliście w Flappy Bird, to wiecie, że tam przede wszystkim poruszają się wszystkie elementy otoczenia, czyli całe otoczenie porusza się w lewą stronę. Więc co teraz? W takim wypadku chcielibyśmy stworzyć jeszcze jeden obiekt, nazwijmy go otoczenie. Obiekty otoczenia to będą właśnie wszystkie obiekty poza naszym ptakiem, tak? Czyli jedynie ptak nie będzie obiektem otoczenia, on nie będzie się poruszał w tą lewą stronę. Tak? Czyli teraz napiszmy sobie kod otoczenia, czyli w evencie step Każdy obiekt otoczenia chcemy, żeby on się poruszał w tą lewą stronę jednostajnie, żeby cały czas, jak gra jest uruchomiona, one cały czas mają płynąć w lewą stronę ze stałą prędkością. No i jak to zrobimy? Dosyć proste to będzie. Wystarczy zmienną tej naszej instancji, tego naszego obiektu, zmienną x, czyli koordynat x, ich położenie na osi x-ów, czyli właśnie to poziome, możemy zmienić z wartości e, obecnej minus jeden na przykład. Względnie to oznacza, co oznacza, że zaznaczamy względnie? To oznacza, że każdy obiekt, widząc, że ma kolejną klatkę, czyli uruchamia sobie event step, patrzy, ok, mam ustawić minus jeden względem parametru, względem zmiennej x. Patrzę, jaką mam wartość zmiennej x, na przykład mam dziesięć, tak, jestem na e, wartości x dziesięć, więc odejmuję od tej dziesiątki jedynkę i zapisuję sobie dziewięć i ustawiam się na dziewięć. Czyli on będzie z każdą klatką poruszał się o ten jeden piksel w stronę lewą. Ale dlaczego zrobiliśmy oddzielną, oddzielny obiekt otoczenie? Dlatego, że będziemy mogli teraz ścianę zaznaczyć, że ona dziedziczy z obiektu otoczenie, czyli ona jest też obiektem otoczenia. Co to oznacza? Oznacza to, że jak będziemy dodawać kolejne jakieś obiekty, które też są otoczeniem, nie będziemy musieli w każdym tym obiekcie w stepie dodawać tej linijki, że ona, on ma się poruszać w stronę lewą. Każdy obiekt, który ma ustawione, że jego rodzicem, tak, czyli parentem jest obiekt otoczenie, będzie się automatycznie poruszał w stronę lewą. Sprawdźmy teraz, czy to jest prawda, co mówię. Czyli uruchommy po prostu grę i zobaczmy, czy nasza ściana zacznie płynąć w lewą stronę bardzo powoli. Jak widać, rozpoczęła już swoją podróż, tak, i będzie sobie uciekać w stronę lewą. Teraz można jeszcze zrobić coś takiego, ponieważ nie wiem, czy nasz język robi to samemu. Na wszelki wypadek można spróbować to zrobić, czyli dodać tutaj warunek, że jeżeli x jest mniejsza od minus na przykład sześćdziesięciu czterech, to wtedy chcemy zniszczyć ten obiekt nasz. Dlaczego? Dlatego, że to oznacza, że ona już wyszła poza ekran i już nigdy nam nie będzie potrzebna ta ściana, czy jakikolwiek inny obiekt. On już wyszedł poza ekran, wypadł z gry, możemy go zniszczyć. Dlaczego to robimy? Dlatego, że jeżeli nasz język sam tego nie robi, nie wszystkie języki same po prostu usuwają obiekty, które nie są potrzebne, to wtedy trzeba to robić samemu. Bo jeżeli będziemy cały czas dotwarzać obiekty, a będziemy tak robić, ponieważ ptak będzie ciągle leciał do przodu i będzie nam się generować świat. Będą nam się generować kolejne przeszkody. Czyli będzie coraz więcej obiektów ściana i warto jest je usuwać od razu, kiedy są niepotrzebne. Dobra, to co dalej? Dalej możemy dodać kod do naszego ptaka. Czyli dajmy mu po pierwsze kilka zmiennych na sam początek. Co byśmy potrzebowali?
No, według mnie będziemy potrzebować zmiennej G, która będzie grawitacją i będzie ustawiona na zero przecinek jeden, załóżmy. Możemy to sobie dostosować. Jeżeli nie zaznaczam tutaj relative, oznacza to tyle, że do zmiennej G przypiszę po prostu wartość zero przecinek jeden, czyli ona będzie miała taką wartość, konkretną wartość. Tutaj nie zmieniam jej wartości, tylko ustawiam na to konkretne zero przecinek jeden. Dobra, kolejna zmienna to weźmy sobie ruch poziomy, e, pionowy, pionowy, bo nasz, e, nasz ptak nie musi się w ogóle ruszać w poziomie, tak? Czyli prawo, lewo nie będzie się w ogóle ruszał, będzie się ruszał tylko góra-dół, tak? Czyli ruch pionowy. Ustawmy wartość zero na początek, bo nie chcemy, żeby od razu zaczął spadać. I kolejna rzecz to step. W stepie dodamy sobie teraz, że za każdym razem wartość ruchu pionowego, tak, czyli w każdej klatce ruch pionowy będziemy zwiększać o grawitację, czyli dodajemy G, ok? Co to będzie powodować? To będzie nam powodować to, że nasz ptak zacznie spadać, ponieważ dodamy sobie jeszcze parametr Y, będziemy zwiększać zawsze o wartość ruch pion. I teraz ktoś mógłby powiedzieć, no fajnie, ale dlaczego po prostu nie wziąć tego, że cały czas mamy zwiększać Y o grawitację? Przecież wtedy cały czas byśmy spadali coraz niżej, bo ta wartość zero przecinek jeden ciągle by była dodawana do Y, a jak pamiętamy, wartości większe zmiennej Y to są wartości coraz niżej na ekranie, czyli początek ekranu, początek osi współrzędnych jest w lewym górnym rogu, czyli im niżej, tym większe wartości zmiennej Y. Więc ktoś mógłby powiedzieć, że po prostu wystarczy dodawać tutaj G. No i to jest prawda, gdyby nie to, że chcemy jeszcze móc skakać naszym ptakiem, tak? Chcemy, żeby on mógł się unieść przez jakiś czas. No i w jaki sposób to zrobimy? A zrobimy to tak, że dodajemy sobie event, tak? Keypress spacja. Kiedy naciśniemy spację, to chcemy, żeby do naszej zmiennej, którą mamy, ruch, przypisane zostało i teraz nie, nie chcemy go zwiększyć o jakąś tam wartość minus ileś, bo co to będzie oznaczało, jeżeli go zwiększymy? Zaraz możemy pokazać. Na przykład minus pięć czy minus sześć. Będzie to oznaczać, że jeżeli już nabraliśmy jakiegoś przyspieszenia, czyli chwilę spada nasz ptaszek, to naciśnięcie raz spacji jedynie go wyhamuje odrobinę i będziemy musieli kilka razy nacisnąć spację, żeby go wyhamować i żeby potem dopiero zaczął lecieć w górę. Czyli to by powodowało coś takiego, że bardzo szybko przyspieszamy w dół Naciskamy spację, hamujemy trochę, naciskamy kolejny raz, trochę bardziej hamujemy, naciskamy kolejny raz, już się zaczynamy unosić do góry i musimy tak klikać kilka razy. Jeżeli chcemy, żeby od razu nas wyhamowywało i od razu nadawało nam prędkość pionową i nadawało nam jakby prędkość do góry, tak, żebyśmy od razu zaczęli się unosić wtedy, jak naciśniemy spację, żeby przerwać spadanie i od razu zacząć się unosić, będziemy musieli odznaczyć to relative. No to teraz zobaczmy, jak będzie to wyglądać, kiedy mamy relative zaznaczony. Zobaczcie. Widzicie? Naciskam spację kilka razy, on się unosi, teraz będzie szybko spadał. Widzicie, muszę kilka razy nacisnąć, żeby on podleciał do góry. Dobra, no to teraz odznaczamy to relative, czyli teraz zobaczcie, ruch pionowy od razu będzie miał przypisaną wartość minus sześć. I zobaczmy, co to oznacza dla naszego kodu w stepie. Ruch pionowy ma wartość minus sześć, od razu przypisaną. Zwiększamy go o g, czyli o tą jedną dziesiątą, czyli bardzo mało. Zwiększamy go odrobinę, czyli będzie minus pięć przecinek dziewięć, czyli nadal ta wartość jest ujemna, czyli nadal będziemy lecieć do góry. I do naszego parametru y, czyli tego, jak wysoko jesteśmy, odejmujemy od tego sześć, czyli będziemy lecieć sześć pikseli do góry w każdej klatce. Zobaczmy teraz, jak to wygląda. Spadam, odbijam się, spadam, odbijam się. Widzicie? W ten sposób. Czegoś takiego chcemy. Później dodamy do tego jeszcze obracanie się naszego ptaka, po to, żeby ten lot wyglądał ciekawiej. Czyli kiedy nasz ptaszek będzie spadał, będziemy obróceni w dół, dziobem w dół, a kiedy będzie chciał wzlecieć do góry, będzie dziobem kierował się do góry. Można to zrobić za pomocą zmiany sprite'ów i to dosyć proste jest. Można to też zrobić inaczej i my spróbujemy to zrobić inaczej. Ale zanim to, dodajmy jeszcze coś ciekawego, a mianowicie automatyczne generowanie się świata. Żeby dodać automatyczne generowanie się świata, stworzymy sobie obiekt, tak jak często tworzyliśmy spawner. Nie potrzebuje on żadnego sprite'a. Właściwie w Create'cie wystarczy mu stworzyć alarm, tak, bo chcemy, żeby co jakiś czas tworzył nam kolejne bloki ścian. Czyli ustawimy to jako alarm zero i ustawiamy na czas room speed razy pięć. Kiedy ten alarm zadzwoni, czyli bierzemy event alarm, co się stanie, kiedy alarm zadzwoni, czyli minie ten czas? Wtedy warto by było, na początek, warto by było sprawdzić, czy obiekt jakiś już znajduje się w prawym rogu ekranu, tak? Czyli od tego miejsca, z którego będą wyjeżdżać kolejne, kolejne utworzone obiekty. Po co? No po to, żeby jeżeli będziemy dodawać różne rodzaje ścian na przykład, Czy przypadkiem inna ściana już nie jest w tym miejscu, tak? Jeżeli akurat w tym czasie wydzwonił nam alarm, czy już inna ściana nie jest tam utworzona, bo wtedy ta gra nie miałaby sensu, tak by była jedna ściana na drugiej, no byłyby to błędy. Więc znajdziemy sobie tutaj bloczek, który za to odpowiada. If i tutaj mamy, jeżeli obiekt jest w danym miejscu, sprawdzamy, czy jakikolwiek obiekt otoczenia jest w miejscu. I teraz w jakim? W jakim miejscu chcemy sprawdzić? No chcemy sprawdzić, czy jest w miejscu na końcu ekranu, tak? Bo bierzemy tutaj szerokość ekranu, ta zmienna to jest szerokość ekranu e, naszej gry i bierzemy skrajnie położenie ekranu. Y może być zero, a może być po prostu wysokość ekranu, czyli znowu używamy po prostu zmiennej. Jeżeli jest tam obiekt w tym rogu, to wtedy nie chcemy tego zrobić, tak? Nie chcemy postawić kolejnego obiektu. Ale jeżeli go nie ma, czyli zaznaczam tutaj not, jeżeli jest pusto, to wtedy chcielibyśmy postawić tam obiekty. I teraz fajnie by było zbudować sobie tą ścianę tak, żeby ona była grywalna. Co to znaczy, żeby była grywalna? To znaczy tyle, że chcielibyśmy, żeby ta ściana miała w sobie otwór na tyle duży, żebyśmy mogli przez niego przelecieć i żeby zawsze tak było, że da się przelecieć prze, przez przestrzeń między tymi dwoma ścianami. No, nie będzie to proste, ponieważ użyjemy tutaj bloczków, których nigdy wcześniej na oczy nie widzieliście, czyli między innymi pętli for. Pętla for działa tak, że mamy wartość jakiejś zmiennej na początku, ona się inicjalizuje, potem mamy warunek, kiedy ma pętla przestać działać, czyli kiedy ma przestać powtarzać jakieś elementy kodu i co ile ma wzrastać nasza zmienna, którą sobie tutaj na początku inicjalizujemy jako zero, tak? Bo może być tak na przykład, że chcemy, żeby miała tylko wartości parzyste, to możemy zacząć od zera i potem dodawać dwa i będziemy mieli kolejne wartości zero, potem dwa, cztery, sześć, osiem i dziesiątki już nie będziemy mieli, ponieważ jak e, ustawimy i na wartość dziesięć, sprawdzi się nam warunek, czy i jest mniejsze od dziesięciu, nie jest, bo dziesięć nie jest mniejsze, dziesięć jest równe i zakończy się działanie pętli for. W takim razie co możemy zrobić? Bo chcemy na przykład, żeby to wszystko, te wszystkie ściany, które się będą budować, całe otoczenie, działało losowo. Nie chcemy cały czas mieć tego samego. Zróbmy losowanie wartości, jak wysoką chcemy ścianę. W jaki sposób to zrobić? Szukamy naszego bloczka z kostkami. Tego bloczka już kiedyś używaliście na pewno. Random. I chcemy dostać random number. Wyżej niż to.
Jakaś zmienna, nazwijmy ją V jeden. Tak nazwiemy sobie zmienną i ona niech ma wartość od zera do pięciu. Maksymalnie pięć ścian od, od dołu do góry ma się nam postawić. Reszta będzie uzależniona od tego, jak tak naprawdę będzie wyglądał wasz ekran gry, czyli jaki macie, jaką macie przestrzeń na ekran gry. U mnie będzie od zera do pięciu pierwsza dolna ściana. Wylosuje nam się tu jakaś wartość, właściwie od jedynki byśmy chcieli, dlatego że nie chcemy wylosować zera, bo chcemy, żeby na dole też jakaś ściana była. Czyli weźmy od zera do pięciu i teraz jak to się wiąże z pętlą for? No, możemy tutaj ograniczyć się właśnie tą wylosowaną zmienną. Czyli jeżeli wylosuje nam się przykładowo cztery, to na początku wartość zmiennej i jest zero, potem będzie jeden, dwa i trzy i cztery już nie będzie, dlatego że wylosowało nam się cztery i to jest nasze górne ograniczenie, czyli zrobimy tylko cztery ściany, dlatego że mamy tutaj ograniczenie czwórką, tak, czyli maksymalnie tyle ścian nam się zrobi. Żeby to sprawdzić od razu, żebyście nie byli zanudzeni samym kodem, weźmiemy sobie create instance, bierzemy, że chcemy stworzyć ścianę i jak teraz zrobić, żeby one się jedna na drugiej tworzyły? No, x. Wiemy, jak chcemy stworzyć x. Na jakim x chcemy to postawić? Chcemy to postawić maksymalnie na prawo. Czyli już tego używaliśmy, tej zmiennej, szerokość ekranu. Chcemy to na szerokości ekranu, czyli maksymalnie na prawo postawić. I zaczynamy od y równego wysokość ekranu. Od tego zaczniemy, dlatego że chcemy w dolnym rogu zacząć. Fajnie, ale to nam stworzy tylko jedną ścianę w konkretnym tym jednym miejscu. To w ogóle nie jest uzależnione od tej zmiennej i. Po co w ogóle tutaj używamy tej pętli for? No po to, żeby ta wysokość, w zależności od tego, którą ścianę budujemy, ona się zmieniała. Czyli pierwsza ściana, którą postawimy, będzie na wysokości e, maksymalnej ekranu, w tym miejscu będzie postawiona, tak, czyli na samym dole, ale już druga ma być postawiona sześćdziesiąt cztery piksele wyżej, bo taka jest wysokość ściany, sześćdziesiąt cztery piksele wyżej. No i jak to zrobić? Musimy odjąć od tej wartości wysokości pokoju i razy sześćdziesiąt cztery. Dla pewności można sobie to szybko wrzucić w nawiasie. I co się teraz stanie? Jeżeli i jest równe zero, tak, zaczynamy pętlę for. Na początku i jest równe zero, załóżmy, że wylosowaliśmy sobie V jeden równe cztery. I jest równe zero na początku.
Więc ustawimy sobie pierwszą ścianę na parametrach na współrzędnych x równe szerokość pokoju, czyli tam maksymalnie do rogu, y równe wysokość pokoju minus zero razy sześćdziesiąt cztery. zero razy sześćdziesiąt cztery to jest zero. Więc na wysokości po prostu maksymalnej pokoju, czyli na samym dole w prawym dolnym rogu postawi się pierwszy bloczek. Drugi bloczek, gdzie się postawi? Mamy i równe jeden. jeden jest mniejszy od czterech, tak, bo sprawdzamy warunek. I teraz będzie to x nadal to samo, a y będziemy mieli wysokość pokoju minus sześćdziesiąt cztery, czyli nie maksymalna wysokość pokoju, tylko, e, pomniejszona o sześćdziesiąt cztery, czyli sześćdziesiąt cztery pi-, piksele wyżej będzie nasz bloczek niż, e, blok poprzedni. Tak samo będzie dalej, aż dojdziemy do i równego trzy, e, i wtedy będziemy mieli najwyższy blok. Zobaczmy teraz, jak to wygląda, pamiętając jeszcze o tym, że kiedy zadzwoni alarm, to warto nastawić go ponownie, po to, żeby po jakimś czasie znowu ten alarm zadzwonił. Raz nam zbudował naszą ścianę, to teraz zbudujemy kolejną, czyli room speed razy pięć. Tak mieliśmy ustawione. Czyli znowu ustawiamy ra-, e, alarm po to, żeby po jakimś czasie kolejny raz zbudował nam ścianę. Uruchamiamy grę i zobaczymy, jak to wygląda. Czekamy, aż pojawi się pierwsza ściana. A, no tak, możemy sobie czekać tak w nieskończoność, bo zapomniałem wrzucić spawner do pokoju. Nie ma tego obiektu, więc on nie działa w grze. Trzeba o tym pamiętać, że jeżeli robimy nawet obiekt, który jest abstrakcyjny, musimy go wrzucić do pokoju po to, żeby on zaczął działać. Jak widzicie, pojawiła się pierwsza ściana. Ma taką wysokość, ładnie się składa. Druga taka sama. No, trzecia już niższa. Tak jak widać, e, generują się różnie. I zrobiliśmy to automatycznie. Wszystko fajnie, ale co dalej? E, są ściany tylko od dołu. Czemu nie ma ich od góry? Można to zrobić, pamiętając o tym, że musimy zostawić sobie miejsce tak mniej więcej na trzy ściany, żebyśmy się zmieścili, e, między tymi ścianami u góry, które będziemy chcieli postawić. I jak to zrobimy? No, zrobimy sobie drugą pętlę, ale zanim to najpierw policzmy po prostu chyba, ile zmieści się ścian w naszej grze. Możemy nacisnąć sobie ścianę, nacisnąć Alt i teraz mamy takiego duszka, którego możemy wklejać, e, ale dzięki niemu łatwiej się to policzy. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. dwanaście ścian może nam się zmieścić. Żeby zmieścił się, mm, nasz ptaszek, chcemy, żeby były odstęp mniej więcej trzy bloki. Dobra, możemy już usunąć wszystkie.
Chcemy, żeby odstęp był trzy bloki między tymi dwoma ścianami. Jak to zrobimy teraz? Zobaczcie. Losuje nam się tutaj w zmiennej V jeden wysokość dolnej ściany. Budujemy sobie, tak, tyle ile nam się wy-, wy-, wylosowało, czyli jeżeli wylosuje nam się pięć, to budujemy pięć. Można tutaj nawet sześć dać. Tyle budujemy. Maksymalnie jest dwanaście, czyli musimy od dwunastu odjąć V jeden i odjąć trzy, tak? dwanaście jest maksymalnie, odejmujemy to, co wylosowaliśmy na dolne ściany, czyli V jeden, bo tutaj mamy zapisane, ile będzie dolnych ścian. Odejmujemy trzy, bo to jest przestrzeń, która, e, ma być zagospodarowana na przejście dla nas. I zostaje nam tyle, ile mamy zbudować tych górnych. Czyli w jaki sposób to zrobimy? Znowu użyjemy sobie kafelka for, tylko nie tutaj. O. Tu. Właściwie. E, zauważcie, że do kafelka for podłączamy inne kafelki, tak jak podłączamy do ifów. Czyli podłączamy je od boku, jeżeli chcemy, żeby to ta instrukcja ma się powtarzać. Jeżeli podłączymy tego fora tutaj, to teraz w każdym powtórzeniu tego fora, czyli dla każdego, dla każdej wartości budowanej ściany dolnej, będziemy odpalać pętlę budowania ścian górnych. Tego nie chcemy. Chcemy, żeby ściany górne tylko raz się zbudowały. Zaraz po tym, jak zbudują się te dolne. I w jaki sposób to zrobimy? Ograniczenie to będzie dwanaście odjąć trzy, czyli możemy już wpisać na stałe wartość dziewięć minus V jeden. Tyle mamy zbudować górnych ścian. No i teraz możemy zacząć od zera i zamiast odejmować, możemy dodawać. I wtedy zaczniemy od góry, e, budować nasze ściany i będziemy po pierwsze ustawiać w punkcie zero zero, potem w punkcie zero jeden i tak dalej. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądać, czy przypadkiem nic nie zepsuliśmy. Latamy sobie i pojawia się pierwsza ściana. Wygląda w taki sposób, wydaje mi się, że w porządku i że nie jest zepsuta. E, druga ściana wygląda tak samo. Ok, e, już widać, że trochę za duży jest ten, e, obiekt nasz, którym gramy, ponieważ będzie bardzo ciężko tutaj, albo za mocno skaczę, bo bardzo ciężko jest unikać tych, e, ścian. Oczywiście one jeszcze nie mają kodu w ogóle na zderzenie z naszym graczem, e, ponieważ to jest na tyle proste, że każdy to zrobi samemu.
Ale jak widać, nasze ściany generują się losowo i mamy przestrzeń mniej więcej na, na to, jak, na to, żebyśmy się tutaj zmieścili. Jedyna rzecz, którą możemy poprawić, jeżeli chcemy, żeby miejsca było więcej, to możemy po prostu zmniejszyć tą wartość, tak? I będzie wtedy zawsze mniej jeszcze budować się tych ścian od góry. Teraz przestrzeń powinna być jeden bloczek większa. No i jak widać jest. Tak, mamy więcej przestrzeni na to, żeby przelecieć sobie. Ok. Przejdziemy teraz może do tego, żeby zderzenia ze ścianą dawały jakiś efekt. Wystarczy, że dodamy event collision ze ścianą i proszę bardzo, możemy tutaj pokazać, jaki ma być efekt i efektem może być na przykład restart gry i dajmy na razie coś takiego. Restart. Dzięki czemu jak zaczniemy grać, pojawia się nam pierwsza ściana, za nią kolejna. Jeżeli się z nią zderzymy, powinniśmy właśnie zresetować nam się powinna gra. E, ok. No to to jest dosyć łatwe do zrobienia, jak każdy zauważył. Możemy jeszcze dodać muzykę, która uruchomi się na początku gry. No i żeby to zrobić, wystarczy na przykład w spawnerze na samym początku, w Create, uruchomić muzykę. Tutaj mamy opcję muzyki. Ale zanim to, no to musimy jakoś to audio dodać, bo na razie nie mamy żadnych soundsów. Można jakiś dodać. Można to zrobić w ten sposób, że kiedy mamy pobrany, e, oczywiście dźwięk powinien być wolny, nie możemy używać dźwięków z prawami autorskimi. To ja akurat taki znalazłem, dźwięk bez praw autorskich, czyli można używać sobie spokojnie, jeżeli używamy to do niekomercyjnych rzeczy. I teraz dodamy go w spawnerze, ma zacząć działać w pętli. E, sprawdźmy tylko, czy przypadkiem, kiedy zaczniemy grać, to czy kiedy się zderzymy, on się zresetuje, czy nie. Powinien się zresetować, no bo wszystkie obiekty są od nowa tworzone. Ok. Jak widać, resetuje się. Świetnie. Trochę za, za wysoko skacze ten i za wolno spada, więc możemy zedytować sobie. Jak zedytować, żeby szybciej spadał nasz e, bohater? Wystarczy tutaj dać na przykład zero przecinek trzy, zwiększyć trochę tą wartość i ona spowoduje to, że szybciej będzie spadał.
Nawet trochę za bardzo, więc może e, też tutaj zwiększymy. Minus dziewięć, to powinien wyżej też wyskakiwać wtedy. Nie wiem, czy to nie będzie przesada, ale chyba nie. Chyba nie. Chyba jest tak spoko właśnie. Oczywiście, jeżeli będziemy chcieli, kolejnym etapem robienia tej gry może być to, żeby z czasem naliczały nam się punkty i względem tych punktów, żeby świat poruszał się szybciej. To powinno być takie utrudnienie fajne. Wydaje mi się, że jest łatwe do zrobienia. Dlaczego? No dlatego, że właśnie mamy tylko w tym miejscu ustawione, jak szybko ma się poruszać świat. Czyli tutaj mamy napisane, że ma się poruszać w lewą stronę o jeden piksel cały czas. Więc możemy to zwiększyć na przykład do dwóch, tak od razu, a możemy uzależnić to od jakiejś zmiennej, czyli dodać tutaj jakąś zmienną. No i w ten sposób zaprojektowaliśmy swojego Flappy Birda. To by było wszystko w tym poradniku. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.